Cześć! Witamy w naszym maratonie z dynamiki. Ja jestem Piotrek, tu jest ze mną Kajetan, nazywamy się Deutsches Duo. I teraz tak, w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam podstawy. No wiemy, że dynamika jest to jeden z podstawowych działów i bez zrozumienia jego nie zrozumiecie innych działów kolejnych, szczególnie na przykład takich jak bryła sztywna, którą poznacie później, ale którą już mamy na przykład na naszym kanale. No i co? Możemy po- jeszcze powiedzieć takim wstępem?
Kim był Sir Isaac Newton? Sir Isaac Newton żył na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku. Wybitny fizyk, zasłużony. Trzy zasady dynamiki, które będziemy omawiać, są jedną z jego wielu zasług. Stworzył na przykład prawo powszechnego, powszechnego ciążenia. No ale my skupimy się w tym filmie jednak na trzech zasadach dynamiki i o nich opowiemy.
No i co? Zaraz przechodzimy do pierwszej zasady. No dobra, no to mamy naszą pierwszą zasadę dynamiki Newtona. Ja ją teraz przeczytam. Jeżeli na ciało nie działają siły zewnętrzne lub działające siły równoważą się, to ciało pozostaje w spoczynku lub porusza się ruchem jednostajnym prostoliniowym. No i teraz jak to prosto wytłumaczyć? Ja zajmę się tym spoczynkiem, a Ka- Kajetan powie o ruchu, o ruchu jednostajnym prostoliniowym. Więc mamy taką gąbkę, nie mamy jej tu bez przyczyny, więc teraz po- położę tą gąbkę. No i teraz widzimy, że na te ciało nie działają żadne siły zewnętrzne i ciało jest w spoczynku, więc genialne, po prostu genialne. I teraz jakie ci siły działają na to ciało? No to na pewno mamy siłę grawitacji, ona zawsze działa, no wiemy, że wszystko, jakbym teraz mam na przykład taki klucz, ja go zrzucę, no to spadnie nam. Ale że to ciało jest w spoczynku, działa na niego siła reakcji, która jest zwrócona w drugą, yy, która jest zwrócona do góry, lecz ma taką samą wartość, ponieważ gdyby tak nie było, no to albo nasze ciało zapadłoby się pod ziemię, albo nasze ciało wyleciałoby w kosmos. No to to jest taki pierwszy, najprostszy przypadek, kiedy jest w spoczynku, a teraz Kajtek oprowadzi Was, jeśli chodzi o ruch jednostajny.
Dobrze, to mamy tą naszą gąbkę, tylko że tym razem ona będzie się poruszać. Na początek narysujemy te siły, o których już mówił Piotrek, i one są zarówno do ciała pozostającego w spoczynku, jak również do ciała poruszającego się ruchem jednostajnym, prostoliniowym. I to są te siły. A teraz przykładamy siłę zewnętrzną F. I to jest nasza siła, która nam powoduje, że ciało jedzie, plus mamy siłę O, siły generalnie oporu. Nie będziemy ich rozbijać, bo oczywiście są tarcie, siły oporu powietrza, generalnie siły oporu. I teraz, dlaczego wiele osób mogłoby pomyśleć, że siła F jest większa od siły oporu i dlatego ciało jedzie do przodu. Tak nie jest. Siła F równoważy się z, siłą, z siłami oporu, tak samo jak siła reakcji równowa- równoważy się z siłą grawitacji. Nastąpiła pewna wątpliwość, także musieliśmy zrobić cięcie, ale już wracamy do tłumaczenia. Także mamy nasze siły, siła F i siły oporu i one równoważą się. Dlaczego? Bo gdyby siła F była większa od siły oporu, sił oporu, powstałby nam wektor, o, nie ten kolor, powstałby nam taki wektor siły wypadkowej. I co, co on ten wektor nam powoduje? Powoduje nam, że nasza prędkość początkowa, którą mieliśmy, załóżmy taką, V, wektor prędkości V, z każdym, z każdą sekundą ruchu rośnie nam, przyrasta nam o właśnie wektor wypadkowy. Czyli, jak widzicie, ciało, o, technologia, i ciało zwiększa swoją prędkość i przez to właśnie nie możemy mówić, że ciało porusza się ruchem jednostajnym, kiedy siły się nie równoważą. No bo widzicie, z każdą sekundą ruchu prędkość nam się zwiększa, wektor prędkości nam przyrasta, prędkość się zwiększa. Dlatego siły muszą się równoważyć i wtedy nasze ciało porusza się ruchem jednostajnym.
Dobra, no to mamy naszą drugą zasadę dynamiki. No ja ją teraz przytoczę, możecie tutaj, może operator pokazać. I teraz tak, jeżeli na ciało działa stała niezrównoważona siła, to ciało porusza się ruchem jednostajnie zmiennym z przyspieszeniem wprost proporcjonalnym do działającej siły i odwrotnie proporcjonalnym do masy ciała. No i patrzymy na to i mówimy sobie, ile tekstu, ale wszystko, tę całą naszą zasadę wyjaśni nam ten oto piękny wzorek z dynamiki. Jest to przyspieszenie. Siła przyspieszenie jest równe sile wypadkowej podzielić na masę ciała. No i teraz tak, żebym wytłumaczył, jak ten cały formalizm jest w jednym wzorze, no to siła nasza wypadkowa jest wprost proporcjonalna, czyli jeśli nasza siła będzie rosnąć, z którą dzia- y, działamy na ciało, to wtedy nasze przyspieszenie będzie rosnąć. A jeśli będzie rosnąć masa ciała, jeśli ciało, na przykład masa ciała będzie większa, a siła działająca na nią będzie taka sama, no to oczywiście nasze przyspieszenie będzie mniejsze. No i mamy teraz taki y, przykład, bardzo prosty, na sam początek, bo to jest taki wstęp tak naprawdę do całej dynamiki. Mamy jakiś klocek o wadze jednego kilograma No i siły i go po prostu zrzucamy. Mam jakiś, bym miał klocek, on by sobie tak zleciał, bez oczywiście żadnego ruchu obrotowego, w to się nie mieszamy, po prostu klocek by tak pionowo w dół, ja go puszczam, bo gdybym go rzucił, to oczywiście wszystko by było totalnie inne, ale by był klocek, ja bym go po prostu puścił. No i teraz tak, jak wykorzystać nasz święty wzorek? No i mamy obliczyć przyspieszenie. No i co mamy w tym zadaniu dane? Mamy masę, czyli jeden kilogram, opory ruchu, jeden newton, grawitacja, w przybliżeniu uznajmy, że teraz to jest dziesięć metrów na sekundę kwadrat. No i co teraz z tym zrobić? Więc teraz tak, jakie siły, siły działają na ciało? Bo najważniejsze w dynamice będzie właśnie rozkład sił, który jeszcze później opiszemy. No i teraz co będzie, co jest najważniejsze? Jeśli puścimy swobodnie sobie ciało, to po prostu nasze przyspieszenie, z którym byśmy puścili w dół, to jest nasze F G, czyli jest to nasze przyspieszenie ziemskie, a przyspieszenie ziemskie to jest M G. Tylko pamiętajmy, że nasz świat nie jest idealny i zawsze są opory ruchu, tarcie, tak, jest to wiele bardzo, co również poruszymy, szczególnie tarcie, bo to też jest, będzie osobny film na cały ten temat, więc puszczamy nasze ciało, ono ma jakąś siłę, ma, jest siła grawitacji, do góry jest siła oporów ruchu, znaczy w, w przeciwnym kierunku. No i teraz nasza siła wypadkowa, mówiliśmy już o tym, że jest to suma wszystkich sił, sił działających na ciało. No i teraz tak, przeniosę się tutaj. Więc nasza siła wypadkowa będzie równa naszemu przyspieszeniu ziemskiemu odjąć nasze opory ruchu. A dlaczego? Ponieważ nasza siła grawitacji chce ściągnąć ten klocek w dół, a opory ruchu działają w górę, tak? Ponieważ działają przeciwnie do siły grawitacji, czyli mamy odjąć F opory ruchu. No a już mówiłem, że nasze przyspieszenie, nasza siła F G, czyli nasze przyspieszenie ziemskie jest to M G odjąć F oporu, czyli nasze siły oporu. No i mamy już wszystkie dane, widzimy, że tak, M G, czyli masę i grawitację znamy, siłę oporu znamy, masę znamy, czyli możemy już liczyć przyspieszenie. Więc podstawiamy naszą siłę, to jest F, siłę wypadkową podstawiamy sobie tutaj i wychodzi nam coś takiego M G, czyli nasza siła grawitacji, odjąć siła oporu, podzielić na masę. No i teraz A, czyli nasze przyspieszenie jest równe, już zapiszę nawet jeśli będzie obliczenia, żeby nie było. I to podzielić na jeden. Tu oczywiście by trzeba było się bawić w jednostki, ale na razie te jednostki zostawimy. Będzie to po prostu dziewięć przez jeden, czyli to będzie dziewięć Metrów na sekundę kwadrat. I taki jest wynik naszego zadania. To jest takie proste zadanie, ale musimy jeszcze poruszyć jedną ważną kwestię i jest to sama jednostka Newtona, bo Newton był takim geniuszem, że nawet otrzymał swoją własną jednostkę. No i teraz, jak mamy ten wzór nasz na przyspieszenie, no to wiemy, że siła jest w newtonach. Więc skoro siła jest w newtonach, no to z tego wzoru załóżmy, że jest tu siła wypadkowa, no to pomnóżmy sobie go razy m, czyli wyjdzie, że przyspieszenie razy masa będzie równać sile wypadkowej. Czyli jak wyprowadzić jednostkę Newtona? No to masę wiemy, że mamy w kilogramach, tak? Czyli mamy już kilogramy. No a przyspieszenie mamy przecież w metrach na sekundę kwadrat, czyli jednostka Newtona, ponieważ chcemy ją, często jest na przykład, może być takie zadanie, żeby przedstawić jednostkę Newtona w, jednos- w jednostkach S I, tak? Żeby przedstawić Newtona w jednostce S I i właśnie to robimy, czyli to jest po prostu, oj, tutaj trzeba zmazać, kilogram podzielić razy metr na sekundę kwadrat, czyli jeszcze wyprowadziliśmy tak dodatkowo w ogóle jak jednostka Newtona jest w jednostkach S I, co może się nam przydać na przykład w przyszłości. I co? Koniec z drugiej zasady dynamiki Newtona, a teraz przejdźmy do trzeciej.
Trzecia, czyli ostatnia omawiana dzisiaj zasada dynamiki Newtona brzmi następująco. Gdy ciało A działa na ciało B pewną siłą F, to ciało B oddziałuje na ciało A siłą F o tej samej wartości, tym samym kierunku, lecz o przeciwnym zwrocie. I teraz, żeby to wytłumaczyć, posłużę się takim przykładem. On może teraz... To jest rysunek bardzo uproszczony, a może tu nie będę rysował. Mamy, zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Mamy dwie łódki, łódkę A, łódkę B. Na jednej z, łódek, z łódek zamontowano kołowro, kołowrotek, młyn, który nawija linę, która jest, pod, która jest podczepiona do y, drugiej łódki. I teraz chodzi o to, że jeżeli ten kołowrotek pracuje z, ta, z taką siłą, tą siłą F, on nawija tą linę, to będzie tak, że te łódki będą się do siebie zbliżać, ale nie będzie tak, że łódka B zostanie przyciągnięta do łódki A. Nie. Obie te łódki spotkają się w połowie swojej drogi. Dlaczego? Ano właśnie z uwagi na tą zasadę. Czytamy jeszcze raz. Gdy ciało A działa na, na ciało B pewną siłą F, czyli tą siłą, to ciało B, czyli tamta łódka, oddziałuje na ciało A siłą F, czyli taką samą siłą, tylko o, tym, o tej samej wartości, ten sam kierunek, ale o przeciwnym zwrocie, czyli taką siłą.
Nazwijmy ją F'. I teraz y, dlatego ciała będą się przyciągać do środka, a nie jedno ciało do drugiego, bo, bo siły oddzia- oddziałują na siebie. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz, bardzo ważna przy tej zasadzie. To nie jest tak, że ta siła F równa, równoważy się z tą siłą, z tą siłą F'. Siły równoważą się tylko dla jednego ciała. Nie będę tutaj już rozrysowywał sił grawitacji i sił, e, sił grawitacji i siły reakcji, czy sił wyporu, akurat bo mamy łódki, ale to co równoważy naszą siłą F? To jest siła naciągu liny, która działa zarówno z tej strony, z tej, z tej strony liny, jak zarówno na drugim końcu liny. I te siły właśnie równoważą nam, yy, równoważą nam działanie naszych sił F i F'. Też nazwijmy siłę naciągu prim. Także jeszcze, żeby podsumować, z trzeciej zasady wynika, że jeśli to ciało, ta łódka ciągnie linę z taką siłą, to łódka B ciągnie siłę, ciągnie drugą łódkę z taką siłą i przez to one spotkają się po środku, ale te siły nie mogą się równoważyć, ponieważ nie należą do jednego ciała i te siły są równoważone przez nasze siły naciągu liny.
Dobra, i to jest koniec takich napra- naprawdę podstaw dynamiki. Trzy zasady dynamiki Newtona będą do, z wami się ciągnąć do końca czwartej klasy liceum. Yy, mamy jeden mikrofon, bo drugi się rozładował podczas nagrywania, więc tylko ja będę mówić. Yy, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Również dajcie nam znać, czy na tej tablicy lepiej się ogląda, jest, yy, czyli po prostu łatwiej i czy po prostu przyjazne bardziej dla oka jest. I co, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Oczywiście dopiero zaczynamy nasz maraton z cały z dynamiki i przeprowadzę go oczywiście ja razem z Kajetanem. I co? Dziękujemy, do zobaczenia. Cześć!